Nie możesz tego powiedzieć na filmie, co nie? To było właśnie dotyczące pytania, czy na każdym przejściu dla pieszych jest zabronione wyprzedzanie. Więc jeżeli zadajesz takie pytanie, dlaczego ja nie odpowiadam na filmie, a to jest absolutnie fundamentalne <laughs> pytanie z prawa drogowego, to znaczy, że te TikToki jeszcze nie są dla Ciebie. W TikTokach prezentuję różne typowe albo nietypowe sytuacje drogowe, zadaję pytania, daję odpowiedzi w oddzielnych filmach, ale te pytania są po to, żebyście nauczyli się, troszeczkę sami się nauczyli, trochę się sami zainteresowali. Zawsze to powtarzam, że prawo jazdy jest dla ludzi dojrzałych, dorosłych, a ludzie dorośli uczą się sami. Po prostu trzeba się zainteresować. Nikt nikomu do głowy wiedzy łyżką nie nałoży. Tym bardziej wiedzy nie zdobędziecie, jeżeli będziecie klepać testy na prawo jazdy. Być może teorię zdacie, ale i tak będziecie komunikacyjnymi analfabetami. Podręcznik, e-kurs, przerobienie całej bazy egzaminacyjnej, pytanie uzasadnień, a dopiero testy to na koniec robimy i tylko po to, żeby się sprawdzić, a nie nauczyć.